Witajcie! Z tej strony kanthall, indie po polsku. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić Hero Academy. Jest to gra strategiczno-taktyczna od studia Robot Entertainment. To studio stworzyło takie produkcje jak Orcs Must Die jeden oraz dwa, które oczywiście mogliście zobaczyć na moim kanale. W tym momencie chciałbym, żebyście się przyjrzeli razem ze mną tej nowej produkcji tego studia. Oczywiście nie jest to najnowsza produkcja tego studia, ale myślę, że bardzo wielu z was jeszcze jej nie widziało. Zatem, moi drodzy, przejdźmy sobie do samej rozgrywki. Na samym początku jeszcze chciałbym wam powiedzieć, że jest to gra online. Niestety tutaj bardzo długo czasem musimy czekać na rozgrywkę naszego przeciwnika. I tak oto mamy mapę. Zobaczcie, tutaj mamy taki interfejs, na którym mam swoich wojowników oraz różnego rodzaju upgrade'y, które mogę sobie wykorzystywać podczas walki. Są dwie zasady wygranej. Po pierwsze, muszę zlikwidować te kryształy, których w tym momencie mam tutaj dwa. Czasem zdarza się, że jest ich więcej, ale tutaj są różnego rodzaju rozłożone siły tych kryształów, ponieważ w tym momencie mam tylko dwa, więc oczywiście te dwa kryształy będą miały bardzo dużą ilość punktów. Moim zadaniem, jak już wspomniałem, jest zniszczenie tych kryształów albo pokonanie wszystkich zawodników mojego przeciwnika. Oczywiście mamy tutaj kilka różnego rodzaju typów przeciwników, ponieważ ja wybrałem sobie te klasy postaci i w tym momencie, moi drodzy, będę musiał zniszczyć sobie właśnie kryształ. Zobaczcie, podchodzę sobie tutaj i strzelamy do tego kryształu. Zobaczcie, dwieście punktów zabrałem, ale jak widzicie, to jest bardzo mało, ponieważ ten kryształ jest niesamowicie odporny. W poprzedniej turze mój przeciwnik pokonał tutaj aż tyle mojego zawodnika, ale myślę, że to nie jest problemem, ponieważ jeszcze tutaj dużo mogę zdziałać. W zasadzie rozgrywka z góry nigdy nie jest przesądzona i musimy nieźle się czasem naspinać, żeby po prostu wygrać daną partię. I moi drodzy, mam jeszcze jeden strzał, zatem w tym momencie również sobie to wykonam. Zobaczcie, tutaj w produkcji mamy trochę błąd, ponieważ tutaj jest jakiś inny przeciwnik i ja powinienem w niego strzelać i powinien on być widoczny, no ale niestety w tym momencie jest to niewygenerowane. Cóż, czasem pewnie takie błędy się zdarzają, ja to widzę pierwszy raz. I w tym momencie powinienem nacisnąć sobie ten przycisk, co gwarantuje mi wysłanie mojej tury do mojego przeciwnika. Kolejna tura będzie oczywiście po tym, jak on wykona swoją akcję. I zobaczcie, co tutaj się dzieje, moi drodzy. W tym momencie mam oczywiście z gry pokazaną kolejną turę z innym zawodnikiem i tutaj on w tym momencie atakował moją postać. No, powiedzmy sobie szczerze, trochę jeszcze tego życia mojej postaci zostało, więc ja tutaj mam dwie opcje do wyboru. Albo mogę sobie przywołać tą kolejną postać, która oczywiście będzie wrzucona przy tym krysztale, albo mogę dodać tutaj punkty akcji dla moich przeciwników. No, powiedzmy sobie szczerze, najlepiej by było zaatakować tego przeciwnika, ale To dopiero przy tej następnej turze. I zobaczcie, moi drodzy, tutaj kolejna rozgrywka z jeszcze innym zawodnikiem i ja tutaj mam takiego jegomościa, który strzela z takiej wyrzutni rakiet, więc myślę, że najlepszą opcją będzie strzelić sobie po prostu w ten kryształ. I tutaj mamy tylko jeden kryształ, będzie on miał dzięki temu bardzo dużą ilość punktów. Ja oczywiście mogę sobie tutaj taki miecz jeszcze położyć na mojego bohatera i dzięki temu będzie mógł on zadać większe obrażenia właśnie w ten kryształ, albo oczywiście w przeciwników, którzy tutaj znajdują się na mapie. Zatem uczyńmy to, w tym momencie chciałbym zaatakować kryształ. Jeden atak, aż czterysta pięćdziesiąt punktów tego kryształu zostało zabrane, jest to bardzo duża ilość i kolejny atak. Kolejne czterysta pięćdziesiąt, jeszcze mam dwa ataki, więc myślę, że tutaj niesamowicie dużo tych punktów kryształu zabiorę. I moi drodzy, mamy w tym momencie osiemdziesiąt procent u mojego przeciwnika i sto procent kryształów u mnie. Ale oczywiście te szanse mogą się odwrócić w każdym wypadku, ponieważ tutaj różnego rodzaju postaci mają różne upgrade'y oraz bonusy właśnie do walki. I powiedzmy sobie szczerze, trochę mi się wydaje, że właśnie ta klasa postaci, którą wybrał ten przeciwnik, jest z D L C, które oczywiście występują w tej produkcji. I niestety jest szansa na to, że ja sobie po prostu tą walkę przegram. Przejdźmy sobie do kolejnej potyczki i pytanie, co tutaj się dzieje. Mamy oczywiście jakich, jakichś mnichów z brodą i ja w tym momencie mam tutaj połowę prawie życia mojego bohatera. W tym momencie mam takiego ciekawego bohatera, który uderzając sobie właśnie w tego mnicha będzie mógł zaatakować również kryształ. Chciałbym tutaj jeszcze oczywiście wrzucić sobie na niego ten miecz. Dzięki temu oczywiście ten atak będzie zwiększony i zobaczcie, moi drodzy, atakujemy tego brodacza i kryształ oczywiście też trochę obrywa. Jest to bardzo ciekawe rozwiązanie i naprawdę bardzo skuteczne, gdy tak jak w tym momencie mogę sobie pokonać tego przeciwnika. Oczywiście mamy takie zwolnione tempo i ja mogę sobie przejść na tą tutaj, na to pole i dzięki temu ta jednostka już nie będzie mogła być przywrócona poprzez regenerację zdrowia. Dzięki temu mam jednego przeciwnika do pokonania mniej. Przejdźmy sobie do kolejnej rozgrywki. Ja oczywiście tutaj oddaję turę dla tego przeciwnika i będę czekał na jego ruch. I zobaczmy, moi drodzy, co dzieje się tutaj. Tutaj jeszcze w zasadzie nie położyłem żadnych moich graczy na planszy, zatem najlepiej będzie, żebym to uczynił. I tutaj mamy różnego rodzaju klasy postaci, ale ja w zasadzie gram przy oczywiście tych jednostkach dwiema klasami, czyli strzelcem oraz tym tutaj panem, który ma taką wyrzutnię rakiet. Najlepiej po prostu, ponieważ oni zadają najwięcej obrażeń. I ja niestety w tym momencie mogę sobie tylko podejść tak blisko. Nic mi to nie zmieni, powiedzmy sobie szczerze, ponieważ Jeszcze moja postać nie ma tak dużego zasięgu, żeby sobie strzelić w ten kryształ. Ja przejdę sobie na tą tarczę, ponieważ ona będzie mi dodawała ochrony dla mojego tutaj podwładnego. I moi drodzy, w tym momencie kolejny raz oddaję turę, ponieważ nie mam co zrobić więcej, nie mam już punktów akcji, jak widzieliście. Zatem najwyższa pora, żeby sobie zacząć kolejną rozgrywkę. I mogę sobie wybrać losowego oponenta. Oczywiście mógłbym tutaj sobie wybrać moich znajomych właśnie z listy Steam, ale w tym momencie wiem, że nikt z nich nie gra w tą produkcję, ponieważ no ona powstała jakiś czas temu, a bardzo dużo gier w tym momencie powstało nowych. Mam nadzieję, że może kiedyś, jak będę chciał właśnie ze swoimi znajomymi pograć, to któryś z nich będzie miał na to ochotę. Ja oczywiście czasem sobie gram w tą produkcję i powiem wam, że jeżeli będzie jakakolwiek promocja, powinniście się nią zainteresować. I moi drodzy, mamy tutaj różnego rodzaju jednostki do wyboru. Zobaczcie: Council, Dark Elves, Dwarfs, The Tribe, Team Fortress dwa oraz Shaolin. Ja w tym momencie chciałbym wam pokazać jeszcze jednostki z Team Fortress. Oczywiście, jak widzicie, tutaj mamy dwie opcje. Buy albo taką darmową i tutaj nie ma takiego czerwonego ticketu. Dzięki temu ja oczywiście te trzy klasy postaci, te trzy różne rodzaje jednostek mogę, wykon-, mogę ze sobą zabrać na pole walki i dzięki temu będę mógł nimi walczyć. Zatem przejdźmy sobie do rozgrywki i postaciami z Team Fortress dwa. I w tym momencie gra wyszukuje mi oczywiście zawodnika, z którym mógłbym stoczyć pojedynek. Czasem jest taka sytuacja, że jakaś osoba po prostu nie włącza danej gry i nie, nie rozegra z nami tej partii, więc jest tutaj coś takiego, że jeżeli przez dany okres czasu ona nie rozegra właśnie tej swojej partii, no to jest sytuacja, gdzie my po prostu wygrywany, wygrywamy daną rozgrywkę. I w tym momencie, moi drodzy, mogłem zrobić tylko jeden ruch, ponieważ mój, y, mój gruby tutaj bardzo daleko nie doszedł i w zasadzie no tutaj niestety słabo się poruszał. Ja oczywiście kolejny raz oddaję sobie turę i czekam na ruch mojego przeciwnika. Moi drodzy, tak wygląda rozgrywka w Hero Academy. Mam nadzieję, że gra wam się spodobała. Jest ona naprawdę bardzo ciekawą produkcją. Jeżeli macie dużo znajomych, którzy mają tą grę, polecam wam serdecznie zainteresować się produkcją, ponieważ jest ona bardzo ciekawa i oczywiście dostarczy wam bardzo dużo zabawy. Mimo wszystko nie musicie kupować D L C, żeby się przy niej dobrze bawić. Dzisiaj dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Pozdrawiam, cześć!